Remember, someone's mom has probably used you as a bad example to their kid. Until we meet again!
Witajcie ponownie. Przed Wami druga część odcinka dotyczącego adaptacji. Znajomość pierwszej części nie jest wymagana, tam skupiłem się głównie na narzędziach adaptacyjnych, więc również zapraszam do obejrzenia, aby mieć szerszy koncept. Natomiast tutaj jest więcej tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli mięsa. A z tej strony Dariel, witajcie na moim kanale. W poprzednim materiale dałem dużo przykładów różnych produkcji w odniesieniu do operacji adaptacyjnych. Ci, którzy oglądali, będą już wiedzieć, natomiast jak ktoś nie oglądał, to powiem tylko, że żadna z operacji adaptacyjnych nie dotyczy tylko zmiany wyglądu. Bo ja często słyszę przez obrońców takowych, że to przecież tylko adaptacja i wolność sztuki lub ekspresji twórców. I dziś postaram się spojrzeć na te kilka przypadków, które wymieniłem i ocenić je, w jaki sposób zmiana ta wpływała na fabułę i czy takowa zmiana miała w ogóle uzasadnienie, czy też była zwykłym tokenizmem. I w niektórych momentach oberwie się tutaj również tym powszechnie oburzonym fanom. Dobra, miejmy to już za sobą. Kolor skóry jest jednym z najbardziej wyróżniających się rzeczy w wyglądzie człowieka. I temu nikt nie może zaprzeczyć. Ta zmiana może wprowadzić lub zmienić kontekst danego bohatera, jego problemów lub nawet zaburzyć imersję świata. O czym wam zaraz opowiem. Ale najpierw chciałbym poruszyć jeszcze jedną kwestię, czyli zmiany rasy w przypadku postaci historycznych. Pamiętam, jak jeszcze dwie dekady temu przy Race Swapie mówiono, że przecież są to tylko postacie fikcyjne. Teraz widzimy coraz częściej zmiany rasy, również w przypadku postaci historycznych, takich jak Kleopatra czy Anna Boleyn. Chociaż, żeby było sprawiedliwie, wcześniej też było to robione, jak w przypadku Czyngis-chana z lat 50. I tutaj muszę się nie zgodzić z Krzysztofem M. Majem, który powiedział, że zmiana rasy w przypadku postaci historycznych nie jest problematyczna, bo wystarczy otworzyć książkę, by się dowiedzieć o prawdziwym pochodzeniu danego człowieka. Tylko że problemem może być to, że takie osoby nigdy nie zajrzą do książki i nie dowiedzą się, jak naprawdę wyglądała dana postać.
Zresztą to samo można powiedzieć o osobach z fantastyki, bo przecież wystarczy zajrzeć do źródła. Bo wystarczyło wejść na Twittera lub Reddita, gdzie była masa zapytań, a nawet kłótni o właśnie kolor skóry Kleopatry mających miejsce po emisji Netflixowego dokumentu, gdzie osoby podawały jakieś dziwne źródła na potwierdzenie ich tez i że eksperci się mylą.
Skin color.
I remember my grandmother saying to me, "I don't care what they tell you in school, Cleopatra was black."
Zresztą wystarczy spojrzeć na dyskusje dotyczące Yasuke w przypadku premiery Assassin's Creed'a i tego, czy był on samurajem, czy też nie. Albo jeszcze lepszy przykład, czyli krytyka wyglądu Ramiego Malika w filmie Noc w Muzeum, gdzie grał egipskiego faraona i pojawiały się głosy, czemu gra go osoba z białą karnacją. Tylko ci ludzie nie sprawdzili nawet, że sam aktor ma pochodzenie egipskie. Przejdźmy teraz do postaci fikcyjnych i kiedy uważam, że zmiana koloru skóry u bohatera jest mi zupełnie obojętna. Przede wszystkim, gdy taka zmiana nie ma negatywnego wpływu na fabułę lub odbiór danej postaci. Tutaj podam przykład Samuela L. Jacksona jako Nicka Fury'ego, który wzorowany był na wariancie komiksu z uniwersum 1610, powstałego jeszcze przed filmowym uniwersum. Oryginalny, pierwszy Nick Fury to postać z lat 50. o białej karnacji, który walczył m.in. na froncie II wojny światowej. Przede wszystkim był szpiegiem, co w tamtej wojnie wymuszało na nim określone predyspozycje. Natomiast obecny Nick Fury, który urodził się już po wojnie, nie musiał być biały. To, co łączy oba warianty, jest nieposłuszeństwo wobec przełożonych, a właściwie to kwestionowanie niektórych rozkazów, przez co miałby problem z awansowaniem, gdyby nie jego wybitne osiągnięcia. I tutaj zmiana koloru skóry wprowadza nowy, w moim odczuciu przemyślany wątek, czyli uprzedzeń na tle rasowym w wojsku Armii Stanów Zjednoczonych,
And five, raise your hands. You will be the all-important first attack wave, which we will call Operation Human Shield. Hey, wait a minute!
który był dość powszechny w czasach, gdy Nick Fury dołączał do wojska. Natomiast sama zmiana nie wpływała w żaden sposób negatywnie na fabułę dookoła tej postaci. Nie trzeba było stosować zmiany charakteru lub też naginania logiki świata, aby doprowadzić go do miejsca, w którym się znajduje. Co innego, gdyby na jego miejsce był, powiedzmy, Tony Stark, ponieważ gryzłoby się to z wieloma wątkami, takimi jak późniejsze ukazanie rasizmu w przypadku Falcona czy Luke'a Cage'a. Czas na ostatnią nowość, czyli casting Snape'a do serialu o Harrym Potterze. Jak wszyscy wiemy, w tę rolę wcieli się aktor Paapa Essiedu i wokół tego narosło sporo kontrowersji, ale czy słusznie?
Jeszcze jak?
Jest to błędny casting. Sam mówiłem na swoim shorcie, jak błędna jest to decyzja. Podobne zdanie mieli inni twórcy, którzy również zauważali ten problem. A mianowicie chodzi o znęcanie się przez ojca Harry'ego nad młodszym Severusem. W samej książce jest to dość ważny fragment w budowie i motywacji tej postaci, a teraz po zmianie koloru skóry dojdzie aspekt, który nie pojawił się w książce i dobrze wiecie, o co mi chodzi. W dodatku już teraz pojawiają się żarty o obronie przed czarną magią, a także koncept nielubianego profesora w Hogwarcie, który niekoniecznie może wybrzmieć tak, jak było to w oryginale. Przejdźmy do samej sceny bullyingu, ponieważ Snape w książce był gnębiony nie tylko ze względu na jego specyficzny wygląd, a raczej dlatego, że był on odludkiem, był aspołeczny, trzymał się zawsze na uboczu. Teraz ten wątek zapewnie zostanie przejęty przez aspekt rasistowski, czyli nastąpi wspomniana w poprzednim odcinku transakcentacja. I niestety nie jest to z korzyścią dla samej opowieści, ponieważ ze Snape'em utożsamiać się mogły ofiary przemocy w szkole, ponieważ zmiana wyglądu i kontrowersje, jakie narosły wobec tego, będą mieć ogromny wpływ na odbiór i znaczenie tego wątku. Więc pod pozorem ubogacania historii autorzy tylko ją ograniczają. Ale wiecie co? W mojej głowie pojawiła się taka myśl, co do której prawdopodobnie twórcy nie będą mieć odwagi, aby zmienić również kolor skóry samego Harry'ego, pozostawiając jednocześnie oryginalny wygląd jego rodziców, co jednoznacznie wskazywałoby... I to byłby piękny trolling ze strony twórców, a ja sam już mogę sobie wyobrazić setki memów w tej sprawie.
I double dare you, motherfucker!
Teraz podam trochę inny przykład, który można zastosować jako studium przypadku do innych filmów lub seriali. Odwołam się tutaj do zmiany wyglądu Ciri, ale nie tej z trailera czwartego Wiedźmina, tylko plotek dotyczących zmiany rasy aktorki, które pojawiły się jako plotka przed Netflixowym serialem. Gdy na jaw wyszedł ten poufny dokument, podniosły się głosy sprzeciwu wobec takiemu wyborowi. Wraz z nim pojawiły się głosy obrońców, m.in. Łukasza Stelmacha, którzy twierdzili, że taka zmiana to nic takiego, przecież to nie ma wpływu na fabułę. I to jest idealny przykład ignorancji. A teraz wyjaśnię dlaczego. Przyjmijmy, że Ciri ma zmieniony kolor skóry, więc musimy spojrzeć pokolenie wyżej na jej rodziców. I tutaj mamy trzy opcje.
Oboje rodziców mają taki sam kolor lub jedno z nich ma inny. Pavetta albo Dani, który okazuje się być później emyrem cesarzem Nilfgaardu. I rozpoczniemy od tej ostatniej opcji, gdyż jeżeli tylko Duny jest osobą o ciemnej karnacji, to łatwo byłoby sprawdzić jego pochodzenie poprzez sprawdzenie szlachty z Erlenwaldu. No chyba że założymy, że duża część szlachty ma podobne cechy wyglądu. Natomiast jeżeli w Cintrze nie ma takich rodów szlacheckich, to oczywisty znak, że kłamał ze swoim pochodzeniem. A jeżeli w innych królestwach również liczba takowej szlachty jest nieznaczna, to znaczy, że może w Nilfgaardzie takich szlachciców jest więcej, ponieważ północne królestwa nie mają wiedzy na temat rodowodów tamtejszych możnych, co jest przedwczesnym spoilerem w tej kwestii, kim jest Dany. Przejdźmy do tych dwóch pozostałych opcji. Skoro królewski ród tak wygląda, to duża część poddanych i szlachty powinna wyglądać w podobny sposób, bo rzadko się zdarza w historii, by władcą królestwa była osoba znacząco różniąca się wyglądem od swoich wasali i podwładnych. To zazwyczaj ma miejsce, gdzie wodzem jest tyran lub zdobywca danego kraju, a jak wiemy, dynastia Cintry jest już na tym miejscu przez znacznie dłuższy czas. Jasne, ktoś może powiedzieć, że to jest uproszczenie, więc podam dodatkowy przykład. Kilka lat po narodzinach Ciri, Geralt przyjeżdża do Calanthe, a ta testuje go w sprawie dziecka niespodzianki i pokazuje grupę biegających dzieciaków. Grupa ta nie mogła zawierać osób o innej karnacji niż księżniczka, bo jeżeli tak by było, to pytanie królowej do Wiedźmina o to, gdzie wśród nich jest Ciri, jest głupie i uwłaczające tej postaci.
Ostatnie w rodzie.
Żadne z dzieci bawiących się w fosie nie nadaje się na wiedźmina. Nie ma wśród nich syna Pavetty.
Tak samo jakby znajdowało się tam tylko jedna lub dwie osoby pasujące do opisu, bo znacząco zawęża wybór Geralta. Więc w przypadku race swapu musimy założyć, że osoby czarnoskóre są dużą częścią narodu Cintry, co udowadnia, że to nie jest zmiana tylko jednej postaci. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ z opowiadania Miecz Przeznaczenia Geralt po raz pierwszy poznaje Ciri i dowiaduje się, że jest księżniczką. Niestety nie wie jakiego kraju. Według mapy Królestw Północy księstw lub królestw jest około 20, więc przynajmniej kilka z nich musi mieć na tronie osobę o czarnym kolorze skóry. Z tym, że Geralt w książce dopytuje się Ciri i wymienia dwa lub trzy królestwa w pobliżu Brokilonu, więc w teorii możemy założyć, że tamtymi królestwami rządzą osoby o takim wyglądzie. Więc musimy dodać przynajmniej kilka kolejnych, aby Geralt nie zorientował się, z jakiego kraju pochodzi dziecko, które spotkał u Driad. I jak łatwo wyobrazić sobie, że zmiana wyglądu tylko jednej postaci wpływa na cały przedstawiony świat. No chyba że w dupie będziemy mieć logikę i zasady, a zwyczajnie mamy uwierzyć scenarzystom na słowo, że taka decyzja była przemyślana.
No i nie muszę dodawać, że ciężko by się podróżowało Yennefer, Geraltowi i Ciri jako rodzicom z dzieckiem. Dodam jeszcze, że co jakiś czas na różnych portalach społecznościowych pojawiają się sarkastyczne komentarze, że twórcy będą do jakichś ról musieli zatrudnić osobę o zielonym lub niebieskim kolorze skóry, by <clears throat> incele się nie oburzały. Otóż na tym polega charakteryzacja. I zapewne nikt nie miałby problemu, jakby wcześniej wymienieni aktorzy byliby ucharakteryzowani, aby przypominali swoje pierwowzory. Ale wtedy ci, którzy tak sarkastycznie wojują w internecie, nagle sami by się zaczęli oburzać i podnosić kwestię rasizmu. Tutaj dam dwa przykłady, gdzie w MCU pojawiła się Gamora, zielonoskóra kosmitka, przybrana córka Thanosa. Jedna z moich ulubionych postaci w tym uniwersum. I jakoś nikt nie był w tej kwestii oburzony. Dlaczego? Bo była ucharakteryzowana na tę postać. Ludzie natomiast oburzali się w przypadku Starfire z Młodych Tytanów, czyli kosmitki o pomarańczowym kolorze skóry. A w tę rolę wcieliła się również czarnoskóra aktorka, ale tutaj bardzo mocno zabrakło już charakteryzacji. Ten fragment został prawie w całości przeze mnie wycięty, bo nie chciało mi się przez 15 minut mówić tego samego wniosku. A mianowicie większość romansów jest zwyczajnym odhaczaniem wątków w scenariuszu. Często nie mają głębi lub są wrzucone na siłę i to nie mówię tylko o współczesnych adaptacjach, ale również o tych sprzed 3 lub więcej dekad, gdzie utarło się, że dodanie takiego wątku spowoduje większe zainteresowanie widowni, zwłaszcza ze strony kobiet. Teraz wprowadza się dodatkowo wątki romansów tej samej płci, aby również wypełnić rubryczkę kinową. Jest to dla mnie obrzydliwa tokenizacja w obu przypadkach. Ponieważ tak, wątki romansowe mogą być istotną częścią fabuły i nawet zwiększenie ich istotności w odniesieniu do pierwowzoru również może uatrakcyjnić utwór, patrz wcześniej wspomniany przykład Aragorna i Arweny, gdzie wątek ich romansu w książce był istotny dla budowy charakteru Aragorna, jednak nie był aż tak często pokazywany jak w filmach. Z drugiej strony, i to zdarza się w moim odczuciu znacznie częściej, kiedy wprowadzanie romansu zaburza strukturę dzieła. Odwołam się tutaj do Thora od Marvela, gdzie spośród 4 solowych filmów tylko jeden jest dobry i to akurat ten, gdzie Jane Foster nie zagrała ani minuty. Podobna sytuacja miała na przykład z drugim sezonem Daredevila, gdzie wątek Punishera był wielokrotnie lepszy niż wątek romansu z Elektrą. Wprowadzanie romansu w Hobbicie między elfką a krasnoludem jest bezsensowne, zmiana orientacji Jaskra, wątki romansowe w filmie o Batmanie, najnowszy Joker i tak dalej. Jest tego masa, więc zwyczajnie przejdźmy dalej.
Część fanów zwraca uwagę na detale, które są pomijane podczas adaptacji, a mają istotną rolę w pierwowzorze lub też odwrotnie. I tutaj na wstępie powiem o najnowszej produkcji od Disneya, a mianowicie Śnieżce. Mówi się o niej w kontekście race swapu, ale jak na moje twórcy zwyczajnie uparli się na taką zmianę, bo Rachel Zegler mogłaby bez problemu odpowiadać opisowi z oryginału, czy to przy pomocy mocniejszego makijażu, gry świateł lub też w postprodukcji. Zamiast tego twórcy zdecydowali zmienić genezę jej imienia, że Śnieżka nie wzięła się od bladej cery, a od urodzin w trakcie śnieżycy. To jest częsty motyw, że jakieś postacie mają imiona związane ze swoimi urodzinami. W takim wypadku ja powinienem nazywać się Świtowit, bo urodziłem się o świcie, a mój kumpel powinien nazywać się Nocnik, bo urodził się w nocy. Zresztą w naszym kraju w takim wypadku najczęstszymi imionami byłby Wpadek i Wpadka, Pęknisław, Poimprezozimierz, Zapóźnowymiusz albo Tomasz. Zresztą sam pomysł, aby Gal Gadot grała złą królową, był tragiczny, bo jednak ciężko jest znaleźć aktorkę, która bez słów sprzeciwu ze strony fanów byłaby od niej ładniejsza. A przecież to był istotny wątek dla fabuły pierwowzoru. Przejdźmy teraz do bardziej magicznych wątków, a mianowicie do Marvela i filmu o Doktorze Strange'u, gdzie pojawia się tam postać Ancient One i następuje tutaj oczywiście gender swap, bo w oryginale jest on przedstawiony jako starzec wzorowany na tybetańskich mnichach. Tylko że w moim odczuciu nie jest to istotna zmiana z perspektywy fabularnej. To, co natomiast mi się nie spodobało, to jest jej wygląd, a mianowicie wygląda ona młodziej od samego doktora Strange'a, tym samym psując trochę wyobrażenie i kreację tej postaci. Niby mały detal, ale musiał on zostać wyjaśniony, więc twórcy postanowili wytłumaczyć ten aspekt sięganiem po moc z mrocznego wymiaru, aby utrzymać swój obecny wygląd. I tutaj następuje dla mnie ogromny zgrzyt, ponieważ w oryginalnym komiksie Ancient One nigdy by czegoś takiego nie zrobił, wręcz przeciwnie, zawsze to zwalczał. I ten motyw też pojawiał się w filmie, ale cała narracja wokół tego zwyczajnie była źle skonstruowana, przynajmniej w moim odczuciu.
About her long life, the source of her immortality. She's not who you think she is.
A ta kwestia wzięła się właśnie od takiej małej zmiany wyglądu postaci, którą trzeba było dodatkowo wyjaśniać. Niestety, czasami detale muszą zostać zamienione w filmie, mimo że nie było takich wcześniejszych założeń.
I tu jako przykład posłużę się zmianą koloru oczu Harry'ego, który w oryginale miał mieć zielone oczy, a w filmie ma je niebieskie. Powodem była reakcja alergiczna na soczewki. Na szczęście twórcy zareagowali na to odpowiednio i aktorka grająca Lily, czyli matkę Pottera, również miała niebieskie oczy, przez co nie powstała dziura w scenariuszu, kiedy to prawie każdy nauczyciel lub starszy czarodziej wspomina, że Harry ma oczy po matce. Szkoda tylko, że nie zauważyli jej w retrospekcjach, bo młodsza wersja Lily ma oczy brązowe. Natomiast w tej samej serii nikt nie przyczepiał się do złego wyglądu Hermiony, ponieważ w trzech pierwszych tomach jej cechą charakterystyczną była wada zgryzu w postaci króliczych ząbków. Dlaczego? Bo w kontekście całego opowiadania nie miała ona jakiegokolwiek znaczenia, a już w Czarze Ognia zostały one magicznie naprawione. I zauważam, że wiele osób tego nie rozumie w rozmowach na temat wyglądu adaptowanych postaci. Jeżeli Geralt będzie posiadał tylko jeden miecz, a Yennefer inny kolor oczu niż fiołkowy, to będzie to dużą wadą adaptacyjną, ponieważ w oryginale miały one bardzo istotne znaczenie. Natomiast to, czy James Bond jest ciemnym blondynem czy brunetem, praktycznie nie ma znaczenia dla fabuły. Chociaż i tutaj są małe wyjątki, ponieważ może dojść do zaburzenia imersji pod kątem utartego wizerunku. Bo dla przykładu, czy ktoś wyobraża sobie Bruce Wayne'a jako blondyna? Racja, to dalej nie ma wpływu na dalszą fabułę, ale jego wygląd jest mocno zakorzeniony w popkulturze, więc takie zmiany zawsze będą spotykać się z jakąś krytyką. I to jest koniec części drugiej. Część trzecia wleci na kanał pod koniec tego tygodnia. Niestety proza życia daje mi się we znaki i będę miał bardzo mało czasu w tym tygodniu na montowanie materiału, a zostało mi jeszcze około 20 paru minut. Także do usłyszenia. Mam nadzieję, że materiał się Wam podobał. Trzymajcie się. Cześć.